Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Przemkiem Kardą i porozmawiamy o rzeczach związanych z wojskiem, z polityką, z survivalem i z podróżami. Witam Cię serdecznie.
Witam, cześć.
E, powiedz proszę, czym się zajmujesz tak od wielu lat hobbystycznie może najpierw?
My nie mieliśmy broni, bo nam nie przysługiwała broń jako e, Polakom. Natomiast Amerykanie nosili, zresztą później dowiedzieliśmy się od nich, nam dali taką broń, jak wychodziliśmy w, w teren. Nosili takie pistolety, rewolwery e, z taką bardzo krótką lufą, na ogromne naboje, nie wiem jaki to był kaliber, nie pamiętam, na pewno więcej niż dziewięć milimetrów. Czyli robisz wszystko w taki sposób, aby nie pozostawiać śladów. Nie gotujesz, nie robisz ognisk, nie kopiesz żadnych obozowisk, nie łamiesz gałęzi, nie usypujesz sobie żadnych takich kopców z, z tego, z liści. Po prostu stosuj taką zasadę, która mówi ci, że mnie tam tak naprawdę nie było. Nie istniałem w tym miejscu, więc nie ma prawa, żeby jakieś ślady pozostawić. I to się dotyczy nie tylko obozowiska, także staramy się, wiadomo, przeciwnik może mieć psy, może wywęszyć nas. Natomiast działanie w stylu wchodzimy, nie wiadomo kiedy, wieszamy gościa, pozorujemy, że wszystko było, odbyło się samodzielnie, nawet może piszemy list, są specjaliści, którzy się specjalizują w piśmie, że pismo jest identyczne jak faceta, który się zabił.
Mhm.
On pisze list pożegnalny, podpisuje się i mamy seryjne samobójstwo. Zresztą w Polsce było tego w ostatnich czasach bardzo dużo. Natomiast musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy trzydziesty dziewiąty, w którym mieliśmy też sojusze, nie powtórzyłby się współcześnie.
Mhm.
Ponieważ osobiście uważam, że kto by chciał, tak na logikę, kto by chciał umierać za Warszawę w dzisiejszych czasach? Francuzi na pewno nie chcieli umierać, Niemcy na pewno nie chcieli umierać za Warszawę, a Anglicy to już nie wspomnę o Anglikach.